No z takim c... to mi się nie chciało grać, kurwa.
Ej, ty k***o!
Ej, Tomek!
Pojecie? Ja chyba pójdę na tego kopniaka, żeby powiedzieć Tomkowi, co o nim sądzę. No, tak bez żadnych konsekwencji.
My chcemy for fun zagrać, to widzowie tam pisali, żeby zagrać o siano, ale my, my chcemy tak jak
No nie, no gdzie o pieniądze, stary, my nie mamy pieniędzy, kurwa.
Nie, ale, ale to, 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 to bardziej nie o to chodzi Hyper, tylko że te faceity stoją, wszystko stoi, my kur...
Jesteśmy spoceni, ja bym chętnie zagrał siano.
gramy matchmakingi jak downy, a można, a można się fajnie, fajnie,
Mi też stoi.
No tak,
fajnie pobawić.
Mocna Jeryna kanała.
Co z jakimiś lamusami grać tam na...
Co to za k***a podejrzana strona?
To nie jest żadna podejrzana strona. To jest...
On to kradnie skiny, uważaj, Hyper.
Nie kradnie, nie gadaj, kur... bo mu się wkręci.
A to czemu tak bronisz, kurwa?
Bo to jest moja strona, no.
A widzisz, kurwa.
Ale, ale to przez ja mam się zalogować?
No, no,
No to ja nie wchodzę tu, stary, pier... kurwa. To jakieś... Co to do kurwa jest, ale...
Słuchaj.
Znaczy nie, jak Karol wejdzie, to ja wejdę też, no.
Live to jest, live.
A my gramy już.
Bo na ziomka nie ma.
Rampa dużo, rampa dużo.
O, rampa raz, no.
Rampa, no i na dół idą.
Na dół, na dół jedziemy.
Uwaga pod
I te krótkie, i te krótkie.
No i
Kondoni jeden na kwadracie.
Górę, na górę,
Mogą wracać.
Heaven, heaven, heaven wchodzą.
Heaven, heaven weszli.
Biegnę secret.
Pierdalaj.
Tomek, masz lagi?
Tak.
Jeszcze jeden. I górą ci jeden biegnie, Tomek, nad tobą.
Dwór, dwór, szyby jeden.
O, szyby, szyby, Tom, Tom,
Masz bombę na dole, Tomek.
Szyby, szyby.
jedziesz, Tomek!
Cio, cio, i na górze jest.
Leży, leży.
Ja pier...
Co jest? Przy main jeden.
No ma, ma pewną historię
Jeszcze
Czemu pauzy nie można
Dzinold z obnażaniem.
Main nie jedzie.
Mówię.
Przywitaj się, Bercikowski, patrzę.
Nie.
No mnie, górę miałem kryć. Crunchujemy teraz lobby.
Do wenta zjechał jeden.
Trzech rampa, trzech rampa.
Hejdź, jeszcze jeden.
Do wenta zjechał jeden.
Rampa, trzech rampa, trzech rampa.
I chuj. Ty trzeba do ciebie, ja heada dostaję!
U, mi wyje... za czerwoną. Jeszcze jeden za czerwoną.
Nie wiem jak on kurwa nie padł, nie? Ja to czuję, jakby moje kule przeleciały przez model do chuj no.
O, dopadli mnie.
Kurwa,
No nie, no kurwa! Dół, idą.
To jest.
Ha, ha! Ho, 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 ho.
Jeden plac jest.
Agresja.
Mała niebieska, ty!
Leży.
Czerwona był.
O, na dachu, na dachu, kurwa.
Oła.
Schodami się chował.
M C K został ostatni.
Kładzie. Chcesz przeszedł bez?
Nie, ja pierwszy wyjdę, Pago.
Dobra, patrzę, czy kurier nie wszedł. Może podejść w N C T. Kurier nie wszedł.
Wychyl, nie bądź pis... No widzisz, kur...
<laughs>
W tej grze trzeba wychylać, kur...
Ej, ja gram drużynowo, ja nie jestem tym.
To my, Mateusze, mamy teamplay z Emeritos, więc utkaj pi... zdrajco, kur... Proszę gdzie, grać gdzie indziej.
Tak? To se grajcie, kur... Nie wiem. Beze mnie.
No tak robimy ogólnie.
Dobra, ja patrzę bliski kąt szerszy.
Ale Mateusz, kur...
Jebałeś, bo nie było na nim.
Do B...
Gdzie te kur...
Ej, ej, mi się w ogóle wydaje, że ja w ogóle nie miałem go na celowniku.
Ty...
W drzwiach siedzi! Patrz jaki kondom!
Miałeś, miałeś. Gdzie?
By... Zaj... Za...
Kosa!
Kosa, kosa, kosa ma zero! Ma zero! Ja pier... Ej, mówię wam, zmieniło się full auto w tej grze.
Ja pierdolę, ja asysty nie mam.
Mówię wam, że się zmieniło.
A tu jest team damage?
<laughs>
A, sorry. No co?
No ty kur... debilu jebana!
Ej, kurwa jebana!
Jak wy się patrzcie, powie.
Poszedłeś na kika i ci odpala, no!
Aż kurwa.
No strzelasz do mnie, na co moja wina, że mam taki refleks, że ci insta wyjeba sto osiemdziesiąt?
<laughs> Się wystraszył trale.
Kur... Gnój.
Ci z prawego strzelił. Pakę ma.
Ale...
Dobra, tu kosa, kosa będzie. Jest tam?
Nie będzie, nie ma...
Jest klimatyzator.
On na I C jest schowany.
Mógł...
Klimatyzator.
Smokuję ci teraz.
Dobra, jak...
Kurwa.
Kurwa, już
Hyper by zeskoczył niego z tą łysiną swoją.
Chodź już, Bartosz, kurwa.
odpierdalasz!
Ajajaj. Dwóch plac, dwóch plac jedzie.
Kurnik wychyla.
Pod gniazdem jeden.
Amo,
Chodzą tu, Maniek.
amo nie ma.
Na górę?
Up go.
No kurwa, już klikałem, już
Aj! Miałeś szansę, miałeś szansę.
Ale mogłeś chyba, nie
klikałem!
Ale odpierdalasz, Tomek,
musisz tak blisko.
Nie, to strasznie blisko musi być Zeusa
no.
Przejebany mecz przez ciebie, kurwa.
teraz.
No.
Gratuluję mózgu.
Zamknij pysk, bo się nie wypierdalać.
Chłop miał dwadzieścia H P.
To info mi powiedz!
Gol Purito.
Rurowa na pistoletówce, Pago.
Co, rap idzie? Przecież każdy sobie gra swoje, no.
Tak, tak.
Aj! To, nie wiem co to jest, ja wiem mainie.
Po głowie jest. O. A gdzie jest rurowa? Halo?
Skrócił drzwi.
Kur... Dobra, musimy się skupić.
<laughs>
Drugi pistol w widać. Dobra, idziemy na, potem na premiery. Czy widzowie im podpowiadają, idą rampę, idą tam, kurwa, hit to jest, nie?
Ta, Bungie.
Oni... No dobra.
Jest hangar. I na niebieskiej. To jest scout, dostałem jeszcze.
No kurwa, co ja z tymi granatami mam, no?
Nie no.
Trafisz coś!
Kurwa.
Inny recall jest, no.
Nikt tu nie wchodzi. Mecz.
Trzech na placu miałeś.
Wejście na dworze do wyjebania są.
A oni wiedzą, gdzie my idziemy w trójkę.
Ciekawe, że teraz trzech plac było. I wcelowany był w ciebie od razu.
Nie no, stary. Trzech placów? Kurwa, stream snajpują, no.
Ta. Nie ma sensu, mówiłem, że na te kur...
Mówiłem, żeby byli odpalić, Pago.
nie ma co grać.
Dobra, pokażmy im, że możemy. Kurnik jedzie? W kurniku jest, nie już?
Tak.
Tak! O.
Pod silos, pod ja tego nie widziałem.
Leży.
Ja pierdolę.
Dobrze, leży.
To jeden.
Czemu, czemu to nie siadło? To ja nie wiem.
Ja zależy. Flashuję main.
Oj.
Wysadzam tam.
Kurwa.
Ho, ho!
O, Brian!
Ale poszło!
Rampa, rampa skraca. Z magiem.
Kurwa, ty dzinold mnie zabija.
Went wychodzi.
Ja pierdolę, takie gówno.
Rampa i...
Went jeden.
I gdzie?
Drzwi. Drzwi.
Drzwi jest.
Myślę, że to ty biegasz z tym kołachem.
I drugi był na rampie kiedyś zemką. Pod heavenem będziesz miał. O.
Went jest, went jest. Jak on się nazywa ten kanał? Powiedzcie mi.
<laughs>
Ja ci kur... powiem, gdzie on jest. Pod heavenem.
Ja ci, ja ci nie wierzę, Karol.
Idzie... Serio, uwierz mi. Jedzie na rampę. dziesięć H P ma. Od rampy dziesięć H P. Uwierz mi, Bartosz.
Takie zmysły.
Nie wierz mu, nie wierz mu.
Radio, kurwa. Radio jest. Kurwa. Kurwa.
Ja ci, ja, ja, ja ci, ja ci kurwa nie wierzyłem, Karol, bo kurwa, że mnie w chuj robisz, nie?
To dobre masz przeczucie, Ralen, że on tam był. Ej, kurwa, mnie dzi... By obij... Jak to jest jakaś tragedia.
Grajmy powoli, na shift tabie, kurwa, mam. Jest kurwa elegancko.
Ej, kurnik!
No.
Ruszyłeś akurat.
Ja teraz nie patrzyłem.
A, no, tam siedzisz na radarze.
Dwóch rampa leży. I las był outside?
Dwór był, kurwa.
Drzwi masz. Dobra.
Nice,
Zmieniło się tu
Ile wam to chodzi?
let's go.
full auto, przysięgam wam.
Ej, ja ogólnie...
A W P na rampie?
O kur... Mi sunął z Venta C T.
Idę z tobą, Mateusz.
Bejtujesz mnie?
No nie, przyjąłem kulę za ciebie.
Nie patrzyli wcześniej.
Oj, oj, oj. A Tomek impostor.
No.
Drzwi jeszcze, drzwi jeszcze.
Coś tego.
Pokaż na co cię stać.
Przypomnij sobie starego knuciora.
Ale czas się kończy ogólnie, nie? Tak.
Z czasów F P L, kurwa.
Chuj jest czasu. A gdzie ta paka?
Nie masz chuj.
Scream?
No w re...
P***.
Koniec, to jest na sekundę wyliczone. Ty no mają tą pakę, ser?
Oni ci chcą kosę dać. A co ty robisz, kurwa?
Stary.
Patrzyłem na radar, kur... gdzie ona leży.
Na chuj gadasz, jak masz klacza?
Jest troj.
Ja pierdolę. On tu przyjdzie i będzie bekę ścisnąć.
Niestety. No ale widzisz.
Ralen, do, Ralen y, dotarł do mnie shot.
Ale sześćdziesiątki jakieś tam są?
Trage...
No ale donos, donosiciel bagiety, kurwa?
Ale tu...
Nie, naprawdę Ralen. Ja się nie dziwię, że w sumie zacząłeś stream snajpować, bo jakbym był top trzy Faceit i łysy k***a dziad stary y, boostowany by mi walił takie pizdy, to też bym chyba zaczął stream snajpować.
Patrzę na... U mnie był dzinold na czacie.
Obiecujesz.
Był na czacie, u mnie też był.
Nie, nie. Ty jesteś chory? Myślisz, że ja bym zapraszał?
Myślisz, że czemu skurwysyn cały czas L M S-ował? No bo patrzył, gdzie chodzimy i dawał info.
Ale człowieku!
Hej, kolego, szukasz skarbów tam, gdzie ich nie ma? Wbijaj na G cztery Skins po prawdziwe klejnoty. Klikaj w link w opisie, aby skorzystać z kodu PAGO, który daje pięć procent więcej przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Do wygrania skiny o łącznej wartości osiem tysięcy złotych. Jedyne co musicie zrobić, to doładować konto na G cztery Skins z kodem PAGO za przynajmniej dziesięć złotych i wrzucić screen na naszego Discorda. Link do Discorda z instrukcją w opisie.
Mnie tu.
Raz dropem na B.
Ja nie mam Glocka.
Co masz?
W prawo był. Do przodu. Ustawka, ustawka. Jeszcze na blisko.
O kurwa.
No wyjmij ci w pysk, cwelu!
Nie ma mało!
Nie no,
Co on mówi, widzowie?
E, no
Co ty mówisz?
Tomek.
panowie, co wy robicie, kurwa?
No kurwa, dwadzieścia H P mi zostawił, idiota pierdolony!
O,
No skąd mogłem wiedzieć, że jakaś kurwa bejtująca stoi z tyłu?
Ale tragic.
nie no, Tomek.
Ej, dobra, ja...
Masz bana na kiku, szczuciu.
Force.
Ej, ogólnie raszujcie midem. Do lewej strony, ja wam dam flesza. Mid, mid, kurwa, srom jebany, no.
Utkaj kurwa, dziadzie jeb...
Do lewej, do lewej.
Co ty rzucasz, patafianie? Na blisko jest, na blisko jest, blisko jest, na blisko jest, blisko jest.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ładnie, dawaj, dawaj. Blisko po prawej.
Spot, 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 jeden, jeden na spocie, na spocie.
Nie wiem, ej, nie wiem, to jest taki bejter, ten jeb...
Zajmę do.
sromica pierdolona, że mnie
Bez jest.
Bez.
pokurwa zaraz, nie?
Spot, jeden na spocie, na spocie.
Za krokiem.
Nie wiem, ej.
Ja idę od tego.
Mówi, że jest blisko.
Nice.
Ej, gdzie jest na blisko?
Zginął, zginął.
Bez jest ka. Bez jest ka.
I B S jeszcze. Pod... Jeło.
Odchodzę.
Razem, razem, panowie.
Zagraj pierwszy.
Uważajcie plecy też.
Zagraj pierwszy.
Dobra, dobra.
Co to za czarny model?
Może być w B S-ie.
Co za miejscowa, człowieku? Widzicie mojego skina?
<laughs> Ta, ta.
Nie, nie widać, nie widać.
On plecy raczej.
Nie widać go tu.
Czemu ty w ogóle masz...
Jakiś czarny się zrobił.
Czemu ty...
<laughs> Faktycznie nie było
LOL?
Nie rozumiem.
cię widać tam.
Ostro, kurwa. Po headzie.
<laughs>
No to ja nie wiem, to ja nie wiem jak to nie jest frak. Ej, nie wiem jak to nie siadło. Ja nie, ja zapomniałem jak tą mapę
Na bombie, na bombie się.
Dobra, idę do ciebie.
się grało, ja nie wiem co ja tu mam robić.
Fleszuję raz. Fleszuję dwa za plecy. Gaś ktoś.
Lewo.
Wyjazd, wyjazd, wyjazd.
Biało.
Ale biało.
Nie, fleszy.
Najgorsze flesze rzucacie.
Lewa strona sajta może być.
Plecy.
Plecy.
Uwaga w smoku.
Plecy.
Ej, plecy!
Myślałem, że to nasz strzela, kurwa.
Kurwa. Też myślę, że to nasz.
Ołku, kur... mać. Jeba.
Tylko nam szedł.
Jaką kur... Kiedy on plecy zrobił? W smoku stał?
Ej.
No smoku stukłcał
A.
Ołku stał, no.
cały czas.
Ej, w ogóle zapomniałem jak się tą mapę grało, kur...
Kurwa.
Jeszcze nie było nikogo.
To nie było okna.
Kurwa, co wy gadacie? Drabinką do góry się szło.
Te, wupa nam idzie.
I ta wupa.
Grało, co?
Nie chcę się grać już. Co ja myślałem?
Chodź, chodź tego dropa.
Idziemy do Tomki.
Chciałem go zaskoczyć.
Kury były?
Przepraszam.
E, uwaga!
No kurwa, mać skrócił timing.
Oh.
Mi w dół, kurwa.
Posadzili.
Na
Wsadzili się.
Blisko gdzieś był.
O, Bartosz, jesteśmy razem.
Dawaj go. No serio, kurwa, na mnie wychyla, no po chuj mnie.
osiem lat nie ma kobla? Nie, no nie możesz aż tyle. osiem lat to w chuj. Zimno to
O Jezu się kur...
Oła.
Straszyłem aż.
Zobacz, kurwa, ci wyje...
<laughs>
Ale jak ten model lata w ogóle, nie?
Dobra, panowie, w pięciu na A, nie ma co. W pięciu na A idziemy. Blisko, blisko, dawaj go, dawaj go, refrag, chodź, chodź, co ty?
Uwaga, B P.
Jest E-Matrix.
I blisko, wupa, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Ja biegnę na pełnej.
Dobrze go.
Nice.
Palę rotację. Jeden Matrix cały czas.
Patrz, patrz tu.
Patrzę, patrzę.
Smok, tak on?
Smokuję lewo.
Dawaj.
Tak.
Cały czas jest Matrix gdzieś jeden.
Plecy może robić.
Jest, za drewnem, za drewnem.
Coś mnie zajebało z Eski.
A, plecy, patrz.
Co robicie? Plecy,
Blisko po prawej jest.
S K jeden chyba.
plecy jeden. Plecy, tu uważaj.
<laughs> Nie mogę.
Jest, nie ma bonda, to najważniejsze, już można grać spokojnie.
Co ty taki czarny jesteś? Co jest kurwa?
To jest.
Co jest kurwa?
To jest.
Widzisz go za tobą, prawo!
To
Lama jest.
Co ty?
Idiota jebany z Niemiec.
A ty masz full H D, Goofy, nie?
Tak!
A no to widzisz dlatego.
Co ty?
On troluje już, no.
Zaraszuję, no.
Ja tylko ja rzucam.
Coś mnie zbejtował chyba. Update ogólnie, no dobrze, że coś chociaż zrobili.
Bity na bramie.
Jeszcze jedna.
sześć lat, Kobel, no to nie osiem, no to tak czułem, że osiem to za dużo, no ale
Po prawo
Na plecach był...
długo.
pierdoli.
I na podejście był na B dawno.
Niezły kurwa kąt oddał.
Idź, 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 Matrix.
Prawo widzisz.
Kurwa, mać znowu.
Idź lewo.
Tam nic nie widać, kur... nie? Stary.
Że ta mapa jest jakaś zjeb...
Nic! Nic, kur... nie widać na tej mapie.
Stary, oni dwie A W P tu mają.
Jak to? To to samo.
Na flashu mnie z... ten łysy ch...
Puścik jakiś tu? Za smokiem?
Nie pierdol!
Ole cię wyjebał.
Zabijam, zabijam.
Dawaj go chyba jakoś.
Leży? E, na besie. Leży.
Super.
Chyba czysto, chyba czysto, bo nie
Smokuję rotację.
Idę ręce umyć.
widziałem nic środka.
Nie wiem, u góry.
No ja łapuję, nie?
Dwóch, dwóch jest, dwóch jest.
Dobra, dobra, to żyj teraz. Ja plantuję na...
Dwóch w przelce, znaczy w łączniku.
Kur...
Dasz radę?
A to Goofy jest, to jest kot.
Lewo krótko.
Nie zmienię to.
Nie masz szans na niego wygrać, stary.
A, prawy pik mnie pokonał niestety.
Życie.
Nie masz szans. Odsmokowali. Jest A W P, na kurwa. <laughs>
Blisko był? Pago.
Daleko prawo, daleko prawo był.
Ja nie mogę przejść, kurwa, się o coś.
No i chuj.
Kupujemy w pięciu, w pięciu do prawej, nie wiem.
A ja idę za Pago. On jest wodzą.
Ja też idę za Pago. Za Mateuszem.
Może on tam może być, nie?
Prawo jest.
No rozje... się!
A W P jeszcze.
Ja tam nie idę.
Ja pier...
Co kurwa sprawdzasz?
No blokujesz, kurwa! No kurwa, co wy robicie?
Na P C T, no spokojnie.
I tu, tu, tu. <laughs> Nie mogę.
A skąd on wiedział?
Odpaloni.
On strzelał, zanim ty ruszyłeś.
Odpalę.
Skurwysyny, wiedziałem, że do takich zagrywek się. Jeden z dziesięciu. Proszę o
Jak ja
A ty masz
pytanko.
pod drużynę zagram.
jeden z dziesięciu!
Puszczaj binda, Hyper, binda puszczaj.
Może Bonda nie, nie ten, ale...
Jeden z dziesięciu jest, kurwa.
Pierwsze pytanie, kto jest spelem?
Pada.
Tomasz Richter jest spelem.
Gaszę, gaszę do lewej, do lewej.
Zbijam to, Mateusz, zbijam to.
Konia mi zbij, kur... stopami, debilu. No mam trzydzieści H P! Zapalę cię.
Fleszuję na ciebie.
No Heda dostał i przeżył!
Dobrze, po headzie, po headzie zobaczcie.
Co jest?
Schody, schody jeszcze jeden. Pod B M jest. Dobrze.
Dobrze.
Trzy tu jest.
Uważaj plecy, Karol.
Dobra, dzięki za info.
Ja patrzę.
Nie znam mapy, no, jak ja mam grać.
Co się dzieje? No był tu, był tu, kurwa.
No, no.
Zobacz. Ale ci wyje... sukę.
Wyjebał, co?
Dobra, jest dziadyga w końcu.
Ała!
O, was siedzi k***a w kurniku.
Ej, jak on dostał k***a skałacha i przeżył?
Kurami pierdolony, no.
<laughs>
Jo.
Zaraz
Jeden mid,
Mit, dużo mit.
sekunda.
dwóch mid, dwóch mid, trzech mid.
W chuj.
Może być drop, możesz przejąć pomarańcz.
Do Matrixa biegną, do Matrixa biegną. Trzeba Matrix. Pago jednego i nic.
Nice, Pago.
Dobra, trzeba mi da, trzeba mi da ktoś.
Jeszcze dwóch.
Patrzę przejście do B S A. B S dwóch i B S, B S. Dawaj go, dawaj go, kurwa.
O.
Za filarem.
<coughs> Pity ja pierdolę, to jest nieprawdopodobne.
Ej, dobra, Pago, chodź, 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 Pago, Pago, chodź.
O nie,
Posłaniesz
Pago, Pago,
no
mnie Tomek,
wskakuj, Pago, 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 szybko,
kurwa.
Gdzie cię podsadzić?
szybko, Pago.
w dropie.
Ale jestem opóźniony na B, więc lipa.
Ja ci łapię I V, ty trzymaj mida. Ale wskakuj na górę.
Oj, spadłem!
O kurwa, go nie troluj.
Raz, jeszcze raz.
Kurwa, flashują.
Myślałem, że mam zostać. Jest Matrix.
A ja trzymam Matrix, ty trzymaj mida.
Dobra, no trzymam, trzymam. Jest blisko Matrix.
Dobra, dobra.
Chcesz smoka?
Dobrze, to chodzi. Tomek przyszedł, dobił.
Gdzie, gdzie jest ten kukuryn?
Weź go, weź go, napierdol.
Prosił cię o coś do
Kosę mu kur...
Typ znowu kurwa bejtuje.
To jest I V. I V jest. Dawaj go, Pago, dawaj go, Pago.
O. O, patrz, kur...
Platforma jeden.
Sam był tam Pago, cofam się. Nice, smokuję ci bramę. Krócisz? To ja krócę.
Mhm, bo mam zero i tak.
Weź, spalić mołotowa głęboko.
Matrix nie sprawdziłem, ale...
Co ty masz z
Co wy
Ten, no,
ręką?
robicie?
Trzech czy dwóch?
dwóch.
Dwóch.
Pago zachodzi.
Fleszuję górą.
Flashuję górą.
Ja też.
Rob mi presję, presję. Patrzę B S.
Oj, daję mat.
Jeden prawo raczej już jest. Uważaj blisko drop.
Patrzę.
Co kurwa tam jest?
Kładzie.
Pago zachodzi.
Chodźmy, chodźmy, Mateusz.
Brawo, B. Brawo.
Tu i wiadomo.
I przy dropie, przy dropie musi być gdzieś.
I drop może być.
Smok może.
Bez?
W kurniku, w kurniku. Prawo blisko, czy nie?
Kurnik? Prawo blisko.
Prawo.
Brawo blisko.
Prawo krótko. Nice.
Brawo.
Chodź head.
Kurnik? Nie, prawo blisko.
No gdzieś z prawej.
Dziękuję za tyle lat i da mi krzyk. Też osiemdziesiąt dwa, nie dziękowałem ci chyba.
Dwóch, odnoga, dwóch odnoga.
Ale mamy, mamy boosta, dobra.
Nie ma. Możesz złapać dropa,
Ej, z
Ja idę, idę.
skignąć i...
dropu mi wszedł, z tego.
Dużo, dużo jest platforma. Co to kur... dzieje, stary? Ale, ale nie ma na razie, spokojnie.
W dropie na dole.
Dostaję, dostaję typ! Jest dwóch, dwóch, platforma.
W dropie dwóch.
Pięknie.
Jeszcze.
Nie no kurwać! Ja dostałem heada. No zdradziło mnie kurwa, heada dostałem. Nieprawdopodobne to jest. Nieprawdopodobne do kurwanego. Nie wiem, Sopel, mam w to wyjebane, piszesz już tą wiadomość dziesiąty raz i widzisz, kiedyś kurwa major player, teraz kurwa władzę i mogę cię wypierdolić z czatu.
Idź długo.
Trzymaj się.
Jesteśmy.
Dwóch, do A.
Piszesz tą wiadomość dziesiąty raz, kurwa,
Ja pobiegł chyba, no.
A w B się
ziomek.
Jeden.
patrzę.
I jesteś do w***ania, do utylizacji takiego typa.
Nie rob. Nie zabij.
Dygnęło, kurwa. Nie.
Nie wiem, przed dropem był.
Jeszcze jeden mit.
To, to jest. A czyste, a czyste.
No. Oła.
Kurwa.
A, pobiegli chyba, no.
No ludzie tak sami we to namawiają, żeby, żeby coś ten... No, tylko nie wiem właśnie w jakim formacie robić.
Widziałeś? Widziałeś?
Czy pięćdziesiąt, czy trochę streama tu, później przejście na kick, czy, czy ten.
Kiry, kurwa, coś mnie wyłokowało tą mapę.
Coś chłopaki wezmą ze mną.
Ale wiesz, no on pisze mnie w k***, totalnie nie w k***, tylko po prostu ja mu dam bana, nie? Bo typ wkleja tą samą wiadomość dziesięć razy, no
Tomkowi?
To nie ja.
to ban, nie?
Co tam szczasz, kurwa, gadamy?
No kurwa, być retardem, żeby wpisywać tą samą wiadomość dziesięć razy.
A to łysy.
Ej, ty
A co się stało?
Myślę, że to Pago.
nienormalny jesteś, Mati.
Co się stało, Hyper?
Co?
No przychodzą tam widzowie od ciebie,
Hyper jakoś tam dusi chyba na czacie.
Nie denerwują
dzinold,
Nie, no gdzie do...
nam łysego.
i nam podkupią dziadka.
Nie, a czemu?
Widzowie, uspokójcie się, bo Hyper to jest dobra morda.
A, ale kur... przecież nikt nie przychodzi.
To
I teraz...
Ty, ale, ale przecież nikt nie przychodzi.
banuj kur... od razu.
Ty tą jesteś j***anym spelem, już nie powiem, bo nie mogę tu powiedzieć, bo kurwy podjudza, Niemiec pierdolony, a na, a, a na kurwa tym, u Paszy na
A ja mogę. Nie, no tak powiedziałeś, że przychodzą.
A na serwie to chuja pokazuje.
A na tym.
bootcampie, to byłeś taką p***ą, że kurwa cichutko siedziałeś.
I jak pizdę grałeś, kurwa, jeden dziesięć, się nie dziwisz, że w pizdę dostaliśmy, kurwa.
Cichu, cichutko siedziałeś, cichutko siedziałeś, nie?
Ja bym...
To, to dobra się atmosferka zrobiła.
No to jest, widzisz, no tak się gra niestety z Hyperem, no.
Nie, no bo to jest niemiecki agent, Dzinold, sam wiesz jaki jest srom, no.
To jest stary dziad, kurwa, on, on tylko może narzekać.
Niemiecki agent, który, rozumiesz, był w Emeritos, żeby podbić zasięgi, poszedł kurwa grać do kurwa Lena i, i kumpli kurwa, no.
Tylko narzeka. No, zasięgi to jest takie wow.
Pany.
No, jebać się, kurwa, teraz na
Nie.
Sprzedał się,
koblu.
Nie, no Bartosz, to było słabe.
sprzedał się, kurwa, niemiecki pierdolony agent.
Z wami w drużynie był i nie grał w ogóle.
Nie no, grał. On zagrał siedem meczy.
No, chyba raz, kurwa, na sezon, jeden mecz.
A widzisz, teraz by cztery rozegrał. Teraz poszedł.
Nie no.
Niemiecki agent to jest.
No tak, no niemiecki agent.
Smutno Tomkowi było, nie?
Owczarek niemiecki.
No z takim c*** to mi się nie chciało grać, kurwa, no.
Ej, co?
No tak.
Ej, ty kurwo!
Co ty, ej, Tomek?
Pojebało cię?
I się popisuje, teraz się popisuje, bo na, bo jest na kurwa
Przepraszam, przepraszam, bo już mnie ten dziadek mnie pod...
Ale to już jest trzeci raz dzisiaj, kur...
kopniaku.
Tomek, uspokój się.
No tak.
Przepraszam, bo mnie pod...
Bardzo przepraszam administrację Twitcha za tego człowieka.
Przepraszamy.
Macie numer do tej babeczki?
Za sroma.
Brzydkie słowa.
No, naprawdę.
Już wiemy, kto jest największym toksykiem.
Nie dość, że rozjebałeś człowieku ekipę, to jeszcze chcesz rozjebać streamy?
No, no tak jest, ale on taki
Nie,
Zawsze Niemiec dla Polaka,
jest. No zawsze
nie, nie.
zawsze Niemiec dla Polaka taki
tak było.
Wam nie, ale tej łysej k*** to
był.
Ale
bym tak zrobił.
Ale mnie nie obrażaj, ale mnie nie
zawsze tak było, Dzinold.
Nie, tu przepraszam, bo tu dwóch łysych, tu
obrażaj.
Ale widzisz, jeszcze nawet ciebie pocisnął, kurwa.
chodzi o tego starszego. <laughs>
To tym bardziej mnie nie obrażaj, jeszcze jak starszego gadasz.
Widzisz?
Ja p***.
No jak, Hyper starszy jest przecież.
No jest taki.
No
Ja chyba pójdę na
Ale
dobra, ale Hyper wygląda młodszy od
tego kopniaka, żeby powiedzieć
pierdoliłeś.
młodszego.
Tomkowi, co o nim sądzę. No, tak bez żadnych konsekwencji.
Kurwa, Tomasz.
Łapki w górę! Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago.